Budynek opery jest wręcz nafaszerowany techniką i wszelkimi urządzeniami. Kolumny głośnikowe, wzmacniacze, procesory dźwięku, okablowanie są pochowane właściwie wszędzie. Za ścianami, pod podłogami, ponad stropami, w kulisach. Wszystkie te urządzenia składają się na system nagłośnienia. Pomagają one twórcom spektakli w osiągnięciu odpowiedniej atmosfery, a widzom w pełniejszym odczuwaniu emocji. Pewne efekty wzmacniają, pewne wygaszają. Klasyczne spektakle operowe i baletowe stronią od nagłośnienia i elektronicznej ingerencji w naturalny dźwięk, ale jest cały szereg współczesnych spektakli, w których wyobraźnia kompozytorów, reżyserów czy choreografów determinuje użycie najnowszych technologii. Ostatnie inwestycje na scenie kameralnej w nowy system nagłośnienia z pewnością spełnią oczekiwania najbardziej wymagających twórców i słuchaczy, a potęga brzmienia wciśnie ich w fotel.